Influencerzy, tak jak i aktorzy czy sportowcy od kilku lat piszą również swoje Influencerzy, tak jak i aktorzy czy sportowcy od kilku lat piszą również swoje książki, gorsze bądź lepsze. Do tego grona dołączy również Marcin Dubiel, gdyż zdradził w rozmowie z Olim Sport Nutrition, iż jest on w trakcie pisania książki
Co influencerzy mają z tym pisaniem książek? Czy jest jakiś influencer, który powinien napisać książkę? Ja to, tak, tak myślę sobie, nie wiem, mister Beast może. Bo PewDiePie, na przykład jest PewDiePie największy, tam praktycznie największy, albo jeden z największych, ale czy on mógłby napisać coś o, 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 o coś, coś ciekawego? Nie wiem. Natomiast mister Beast z tym, z, z tym pomaganiem, jak to się odbiło na nim, nie wiem, a nie wiem, tak, tak myślę, że, że może, może właśnie mister Beast, nie? Wardęga, o wszystkim co wie, ale o czym nie nagrał. O, to było dobre. Kompendium wiedzy, kompendium wiedzy o youtuberach, nie? Taka encyklopedia YouTube'a i wszystkie przewinienia youtuberów wykopane przez Wardęgę. No. Mówię, PewDiePie nie wiem, mimo że go bardzo, bardzo lubię i szanuję, to PewDiePie nie wiem, natomiast mister Beast myślę, że spoko by było. Pozdrawiam z siłowni, pozdrawiam bardzo serdecznie. Generalnie influencerzy nie nadają się do opisania książek, nagrywania piosenek, ale i tak to robią. Tak. I mówię to mając, mając w głowie to, że kilka piosenek nagrałem. Natomiast ja, ja to nagrałem jakoś tak nie, nieprofesjonalnie, tak wiem, że jedno, jedno była o Rafonie, druga była o y, ten Hot sixteen Challenge. To było takie... No nie wiem, ale, ale, ale no nie wiem, jeśli chodzi o nagrywanie piosenek przez youtuberów, to na palcach jednej ręki można policzyć jakieś dobre piosenki. Nawet myślę, że mniej. Co można napisać w książce? Nie wiem. Nie mam pojęcia. No posłuchajmy.
i ma za sobą ponad trzysta stron. Książka ta opowiada o jego życiu i tutaj rodzą się pewne kontrowersje, gdyż historia Marcina Dubiela jest pełna różnych dziwnych akcji i pytanie brzmi, czy Marcin również i te kwestie poruszy w swojej publikacji.
To już, tak szczerze mówiąc, podchodzi pod, zaczyna podchodzić pod encyklopedię, bo mam trzysta pięćdziesiąt stron. E, Już. Już. Ale no nie, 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 nie mogę też tego zrobić nie wiadomo jakiej lektury albo wydawać tego w tomach, więc chyba i tak będę musiał zacząć to ukrócać.
Influencer w rozmowie wspomina wątki dotyczące jego dorastania, jak był już rozpoznawalną osobą, kwestie krytyki, która na niego spływała, a raczej hejtu, który wylewał się przy każdej głupiej rzeczy, jaką zrobił Marcin. Jednak możemy zobaczyć, jak
Marcin Dubiel, naprawdę, Marcin Dubiel jest, nie wiem, czy jedną z nielicznych, czy jedną z bardzo nielicznych, czy jedyną osobą, którą jak widzę, to od razu mam ochotę od razu wyłączyć, nie? Nie, nie mogę po prostu na niego patrzeć, jak, jak go jeszcze słucham, jak on coś mówi, to po prostu nie mogę, nie mogę po prostu.
Marcin dojrzał przez ostatnie kilka lat, a wraz z nim dojrzewali jego widzowie.
Śmieszy mnie, jak ludzie piszą biografię w tak, w tak młodym wieku.
I tak jak kiedyś można było powiedzieć, że oglądają go bardzo młode osoby, tak teraz te osoby są
Biografia, Boże jedyny. Ej, ale tak, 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 tak sobie myślę, na przykład e, biografia młodych osób. I biografia młodej osoby, na przykład, e, w, w, tak, tak pierwsza, która przychodzi mi do głowy. E, ile Joanna Jędrzejczyk ma lat? Joanna Jędrzejczyk. Joanna Jędrzejczyk ma lat osiemdziesiąty siódmy, trzydzieści, trzydzieści pięć lat ma. I książkę, y, książkę wydała... Yy, książka. Książkę wydała w którym roku? Książka. Książkę wydała w dwa tysiące siedemnastym, czyli odjąć sześć lat, to miała dwadzieścia dziewięć, tak? dwadzieścia dziewięć lat miała. dwadzieścia dziewięć trzydzieści lat miała. Yy, I też jest młodą osobą. Dubiel ma, nie wiem, ze trzy dychy też ma pewnie, jakoś tak. Yy, natomiast jak mam, jakbym zobaczył na przykład książkę Marcina Dubiela, biografię, i mam, mam biografię Joanny Jędrzejczyk, która od dziewczyny z małego miasta, która, w, w, gdzie w rodzinie się nie przelewało, weszła na sam szczyt, jeśli chodzi o U F C, no to wybrałbym jednak chyba y, biografię Joanny Jędrzejczyk, aniżeli Marcina Dubiela, który y, w, zasłynął na tym, że był kumplem Blowka, z tego co pamiętam. Nie, kumplem Stu czy Blowka? Później y, robił nieśmieszne pranki, później dał buty bezdomnemu za tysiąc złotych, później pojechał do Kenii i naśmiewał się z, z chłopczyka czarnoskórego. Jest o czym pisać. Jest kurwa o czym pisać, nie?
już dorosłe. Oczywiście będąc młodym popełnia się wiele głupot i jedną z takich sytuacji był fakt wycieku numeru Marcina Dubiela. Nie trzeba być Sherlockiem, aby dojść do wniosków, iż taki wyciek powoduje, że ludzie zaczynają po prostu wydzwaniać do Marcina, ale ten jednak nie zmienił numeru, tylko sumiennie blokuje wszystkie połączenia od trolli. Jak dużo osób już zablokował?
To jest taki, taki fun fact, mogę ci sprzedać. Mam piętnaście tysięcy numerów zablokowane w telefonie.
I to, i to, to, co teraz powiedziałeś, to nie wyciągnięte z kosmosu, tylko piętnaście tysięcy rzeczywiście. Mhm. Ludzi, z którymi
To było szacowane, tam około piętnastu
A, jest kawał na zegarki jeszcze. No to też jest dobry, dobry, do, dobry temat.
wypiłeś?
tysięcy, dlatego że...
Dobry rozdział, nie?
Nie, nie, piję jeszcze. Eee, to tak szacowałem, ponieważ kiedyś liczyliśmy, zrobiliśmy dłuższy temat. Natomiast no, paręna, paręnaście tysięcy jest. Ja dostaję w tej chwili średnio około piętnastu do trzydziestu, w zależności od dnia, połączeń od y, jakichś dzieciaków, nie dzieciaków dziennie i, i jakby te wszystkie numery jakby są od razu przeze mnie też blokowane.
Jest to z pewnością męczące i dziwne, że Marcin nadal nie postanowił zmienić
Zastanawiam się, dlaczego nie zmienił numeru.
Akademia Pranków Cheetos, tak. Zastanawiam się, dlaczego nie zmienił numeru telefonu, żeby mieć fajną historyjkę o piętnastu tysiącach połączeń, czy, czy jest w tym coś głębszego?
swojego numeru telefonu, gdyż to na pewno nie pomaga mu w prowadzeniu jego biznesów, a tych trochę się uzbierało. Jednym z nich było otworzenie ostatnio salonu piękności o nazwie L'Arte, gdzie łączy piękno ze sztuką. Salon znajduje się oczywiście w Warszawie i jest to dość ciekawy wątek, ponieważ mało twórców decyduje się na tego typu biznes.
L'Arte otworzyliśmy, otworzyłem z dwoma wspólnikami, z Boxdelem, który miał tam, pełnił rolę raczej inwestycyjną, i moim przyjacielem Michałem, który, którego ja poznałem w Kenii kiedyś, bo, bo był jednym z właścicieli fundacji, która mnie tam zabrała.
Nie wiadomo, ogarniemy to, stary. O. O.
Ja zaproponowałem mu otworzenie własnego salonu. Mówię, słuchaj, ty, ty, to, ty to widzę, że polubiłeś, umiesz to robić, ja nie mam co zrobić z pieniędzmi, zróbmy coś razem.
Na pewno jest to mądre posunięcie, gdyż jak widzimy w wielu przypadkach kariera internetowa może się z dnia na dzień skończyć, a tworzenie odrębnych biznesów, które nie są oparte stricte na YouTube, pozwala na pewną niezależność twórcy, jeśli ludzie o nim zapomną. Jednak tak jak wcześniej wspomniałem, w historii Marcina było również wiele błędów. Jakie błędy finansowe popełnił Dubiel?
Słuchaj, ja kiedyś wydałem milion złotych w miesiąc. Ja kurwa nie wiem na co.
Chciałem zapytać, na co?
Nie mam pojęcia. Ja kurwa nie wiem na co. Stary, patrzyłem, w tym milionie, bo to też nie chcę ten, w tym milionie były, nie wiem, podatki. No to nawet powiedzmy, że będzie to dwieście tysięcy złotych albo dwieście pięćdziesiąt. E, była jakaś tam, nie wiem, prowizja dla kogoś, dla czegoś tam. Nawet jakbym wydał pół miliona. Rozumiesz? Nie kupiłem mieszkania, nie kupiłem samochodu, nawet
Ja nie wiem. Ja pierwsze co bym zrobił, to bym spłacił kredyt i miał wyjebane na, na, na spłacanie czegokolwiek do końca życia. Znaczy nie do końca życia, ale przez najbliższe na pewno paręnaście lat.
kredytu nie spłaciłem, na który jeszcze dwieście koła mam.
I niewątpliwie ciężko dla przeciętnego człowieka sobie wyobrazić, jak można wydać milion złotych w miesiąc.
W pale się nie mieści, no. Myślcie, ludzie.
Niektórzy nie wydają tyle nawet i w dziesięć lat. Świadczy to o tym, jak dużo Marcin zarabia, skoro mógł sobie pozwolić na taki wydatek. Wspomniał o kwocie dwustu tysięcy złotych podatku, tak więc musiał być to miesiąc, gdzie Marcin zarobił w granicach miliona złotych, co jest bardzo dużą kwotą. W większości przypadków, gdzie pojawiają się duże pieniądze, pojawiają się również uzależnienia i używki. Nie inaczej było w przypadku tego influencera. Jak wygląda historia Marcina z używkami?
Ja jestem od miesiąca i pięciu dni kompletnie czysty. Że ja zupełnie inaczej zaczynam myśleć, jestem strasznie produktywny, nie chodzę o spały w ciągu dnia i, i, i stać mnie na, na zrobienie większej ilości rzeczy. Widzę, że też nie zawodzę tak ludzi.
Jak możemy usłyszeć, jest to problem, który Marcin już zażegnał i odkrył, iż jeżeli nie korzysta
Ej, serio, tak tak sobie myślę, to ja naprawdę chyba jestem dziwnym, dziwnym człowiekiem, dziwnym youtuberem i, i dziwnym, dziwną osobą z internetu, ponieważ jeśli chodzi o używki, no to ja nie jestem w ogóle uzależniony na przykład. A to jakieś ćpanie, jakieś chlanie, albo wychodzenie w ogóle już z chlania i z ćpania. Nie wiem, ja myślę, że myślę, że jestem dziwny. <laughs> Tak to wszyscy wiemy, nie? Ale myślę, że jestem naprawdę jakoś nie, nie dogadałbym się.
Z, z, z większością tych ludzi. Jakieś takie sztuczność mnie kompletnie nie, po, nie pociąga. Dobra. Albo biedny, dokładnie, albo po prostu nie mam siana na ten, na, na chlanie i ćpanie. To też jest prawda, nie?
używek jest o wiele bardziej produktywny oraz dotrzymuje danego słowa.
Najlepsza dieta? Bieda.
Jednak przez fakt tego, że Marcin ma bardzo dużo pracy i zajęć związanych z walkami, jak i jego karierą, brakuje mu czasu dla taty.
I chciałbym móc mu poświęcić więcej czasu, tego nie robię. I wiesz co? Jest tak wiele, tak, tak często chciałbym do niego na przykład zadzwonić, bo on żyje, wiesz, w Katowicach, pod Katowicami. Chciałbym do niego zadzwonić i jest mi k***wa wstyd. Po prostu jest mi z tym źle, no. Nie wiem. Generalnie ja mam poczucie, że jestem dobrym człowiekiem i zależy mi na ludziach, ale w tym wszystkim po prostu nie wiem, jak mam, nie wiem, jak mam myśleć o sobie, o innych i, i, i znaleźć na wszystko czas.
Cała rozmowa pozwoliła widzom poznać Marcina z innej strony, tak jak większość osób przypina mu łatkę prankstera i osoby, która robiła głupie rzeczy w internecie, tak w tym wywiadzie mogliśmy dowiedzieć się wielu ciekawych informacji z życia codziennego Marcina.
<laughs> Boże, co za clown.
Dowiedzieliśmy się również, jak rozwinęła się sprawa zbanowania Wardęgi na Twitchu.
O, dobra, zmiana tematu, dobrze.
Jakiś czas temu informowałem was o tym, że Sylwester został zbanowany za używanie C-wordów oraz keywordów na Twitchu. Jednak według niego nie powinien
Dobra, oglądaliśmy to, więc Wardęga się dogadał yy, i okazało się, że za mówienie tych słów i tak jest banicja.
Sylwester nad formalnością miało być odwoływał, jednak pewnie jeśli by to zrobił, byłaby to po prostu formalność. Formalnością miało być również usunięcie niesmacznych
Czy jakakolwiek osoba z komentarza jest uzależniona od czegoś? Mnie nie pytaj, ponieważ ze mną ludzie nie rozmawiają. Ja jestem nielubiany w internecie, więc ja chuja wiem.
TikToków przez uczestnika programu Twoje pięć minut, chodzi o Wolciego. W jednym z poprzednich odcinków tego programu mogliśmy się dowiedzieć, że wstawiał on na swój profil dość dwuznaczne filmy, które nie powinny trafiać do młodszego odbiorcy, w którego celuje Karol. Po
Tak, to śmiesznie, że Karol mówi i wywala kogoś z internetu, a sam kiedyś nagrywał, dużo, będąc dużo starszym, znaczy będąc dużo starszym, będąc starszym, nagrywał ze swoją ówczesną dziewczyną yy, pękanie balonów yy, podczas udawania stosunku challenge.
skasowaniu tych TikToków na jego profilu nadal można znaleźć materiały, które stawiają go w bardzo złym świetle i świadczą o jego podejściu do kobiet. Zresztą zobaczcie sami.
Żartujesz. Co ty masz za głupie żarty? Serio? Serio?
Oczywiście miał być to żart, jednak ogląda się to bardzo niekomfortowo, a komentujący również nie pokazują
Co, co jest? To jest, to jest taki teraz content trzeba robić, żeby zaistnieć w internecie?
aprobaty dla tego typu zachowań i aż dziwne, że to nagranie zostało na jego profilu, gdyż nie jest ono ani śmieszne, ani mądre i pokazuje tylko, jaką osobą jest ten uczestnik.
Dobra, idę po jajko.
Samo nagranie ma ponad dwieście sześćdziesiąt tysięcy polubień, tak więc może być to powodem zostawienia filmiku na profilu.
dwieście sześćdziesiąt tysięcy, nie?
Jednak skoro
dwieście sześćdziesiąt tysięcy osób spojrzało na ten film i pomyślał sobie, ha, fajne.
usuwał on swoje wcześniejsze filmy, to dziwne, że ten TikTok pozostał na jego profilu.
W głowie się nie mieści.
Dziwne jest również zachowanie Meduzy względem Patrycji
Czy Patrycja jest gotowa na związek z Meduzą? Zabrał ją do domu rodzinnego.
Mołczanow. Może nie tyle co dziwne, ale na pewno niekomfortowe. Na jednym z ostatnich streamów Adrian wziął do swojego domu rodzinnego Patrycję i otrzymała ona pytanie, czy jest gotowa na to, aby wejść w relację z Meduzą. Podczas gdy na poprzednich streamach wyraźnie było widać, że Patrycja nie chce wchodzić w żaden związek z Meduzą, tak tutaj ona chciała być po prostu miła i bardzo omijająco odpowiedziała na to pytanie.
Jestem gotowa na związek z Adrianem.
Gotowa na związek z Adi, no.
Generalnie, słuchajcie, no ja uważam, że ja na nic nie jestem gotowa, jeśli chodzi o życie, no taka jest prawda.
I zaleć po, i zaleć po mopa idziemy robić content, dokładnie.
Ale no, ja kiedyś odpowiedziałam, jak on mnie pytał, że praktycznie, czyli tak, no pra, to jest to moje ulubione słowo, kocham to słowo, serio, praktycznie, no tak, no bo, no kurde, on jest taki, taki ogarnięty, ten, coś ten, charyzmatyczny chłopak.
Praktycznie.
O Jezu, po co takie pytanie zadawać, nie? Ty, wyobra- wyobraźcie sobie, jak, jak musi czuć się Patrycja Mołczanow, skoro my to oglądamy i czujemy zażenowanie, a ona musiała słuchać tego na żywo i na żywo na to odpowiedzieć.
Czy ten coś
Uśmiechnięty,
Współczuję, nie? Współczuję.
no właśnie.
ten, bo widzowie tak nie rozumieją do końca.
No charyz jest spoko, no fajnie mi się z nim spędza czas,
No.
Nie do końca gotowi na zmiany byli również uczestnicy projektu Natsu World. Z artykułu na Spider's Web możemy dowiedzieć się, że od grudnia z agencji Spotlight, która współtworzyła ten projekt, odeszło ponad dwudziestu pracowników. Odejścia były spowodowane w dużej kwestii
Shipy są na porządku dziennym. No tak, ale wiesz, ale e, te, te shipy są ba- najczęściej takie internetowe, a jak to, jak wiesz, a jak y, bierzesz kogoś do rodzinnego domu i w rodzinnym domu jesteś pytany o takie coś, pytany o takie coś, to trochę cringe'uwa, nie?
przez samych uczestników projektu, którzy reprezentowali złe podejście do sprawy, co skutkowało wieloma konfliktami wewnętrznymi lub okazywaniem braku dojrzałości.
Myślę, że możesz czuć zażenowanie.
To spowodowało, że pracownicy tego projektu postanowili opuścić tonący statek, a końcowo sam dom Natsu World został wystawiony na wynajem. Aby wynająć tę ekskluzywną posiadłość, trzeba wydać na miesięczny czynsz blisko czterdzieści pięć tysięcy złotych, co jest naprawdę sporą kwotą, ale biorąc pod uwagę wykorzystanie tej posiadłości jako część projektu YouTube'owego, to jest to kwota, która z pewnością może się zwrócić, jeżeli oczywiście dobrze rozplanujemy takie przedsięwzięcie.
Biorę, nie?
Czy Malik Montana oszukał swoich fanów, wciskając im chińskie produkty za czterysta pięćdziesiąt złotych? D J Dex opowiedział, o co pokłócił się z Peją. Jeżeli interesują Was tego typu tematy, to zapraszam na zaprzyjaźniony kanał RapTalk,
Tu jeszcze Raptok.
Subskrypcji. Zaczynajmy.
No proszę bardzo.